Cześć! Jest piątek, są walentynki, pada śnieg, a my zamontujemy radio i kamerę cofania do Forda Customa.
Żeby zamontować radio, trzeba najpierw wymontować stare. Następnie mocuje się uchwyty do nowego radia. A do nowej ramki przekładamy przyciski i wyloty nawiewu. Umieszczamy G P S i gniazdo U S B do schowka. Naprzeciw kierowcy wyprowadzamy mikrofon zestawu głośno mówiącego. Czas też na separator antenowy. Następnie przygotowujemy moduł sterowania z kierownicy, czyli łączymy go z przewodami S W C z kostki nowego radia. I już możemy podłączyć radio, żeby nauczyć je przycisków z kierownicy. Czas na kamerę cofania. Demontujemy więc oryginalną lampę stop. Następnie wkładamy lampę z kamerą cofania. Przepinając kostkę, zachowujemy funkcję oryginalnej lampy stop. Pozostaje przeprowadzić przewód przez długość samochodu. Teraz trzeba znaleźć zasilanie żarówki cofania. Na szczęście w Fordzie ten sam przewód można znaleźć także z przodu, to ten sam kolor, co ułatwia połączenie wszystkich elementów.
Pozostaje więc przeprowadzenie przewodów tak, aby spotkały się w radiu. Tu bowiem łączymy zasilanie kamery, przewód sygnałowy i wyzwalanie radia. Dzięki temu w chwili wrzucenia wstecznego biegu radio automatycznie przełączy się na obraz z kamery. Pozostaje tylko mechaniczny montaż radia i ramki. I tyle. Radio gra, kamera cofania pokazuje obraz zza auta, a szczególnie hak, na czym zależało klientowi. W opisie filmu znajdziecie linki i kontakt do nas. Do zobaczenia.